Dzisiaj zamierzam ukończyć najtrudniejsze wyzwanie Crusader Kings 3, któremu nie podołali inni youtuberzy. Oszukać śmierć i stać się odporną na najbardziej śmiercionośną plagę na świecie. Używając OP strategii stać się najbogatszym narodem na planecie i użyć wojny biologicznej, aby z łatwością zniszczyć najsilniejsze imperium na świecie. Witam was serdecznie, drodzy widzowie. Dzisiaj gramy w Crusader Kings 3, symulator średniowiecznego królestwa, który zadaje ci pytanie, co by było, gdybyś grał w Plague Inc. z perspektywy ludzi. W tej grze jesteś średniowiecznym władcą. Walczysz z sąsiadami o ziemię i władzę. Ale to było zbyt łatwe, więc niedawno twórcy wprowadzili śmiercionośne wirusy, aby cię zabić i uczynić grę trudniejszą. Pomyślałam sobie, a co jeśli mogłabym wykorzystać te wirusy i stać się najzamożniejszym człowiekiem na ziemi? Moje wyzwanie dzisiaj jest całkiem proste. Muszę stać się najpotężniejszym narodem na ziemi, nie będąc większą niżeli królestwo. Co jest dość trudne, ale mam kilka pomocnych eksploitów. Dodatkowo muszę też stać się całkowicie odporna na choroby. Będę grała z nową mechaniką podkręconą do granic możliwości, gdzie czarna śmierć będzie nawiedzać planetę co kilka lat i całkowicie niszczyć populację Ziemi. Przez to wyzwanie jest jeszcze trudniejsze, ale na domiar złego będę musiała wymyślić, jak wykorzystać wojnę człowieka z zarazkami, aby zniszczyć największe imperium w ówczesnym świecie. A jeśli uda mi się to wszystko zrobić, koronuję się na królową czarnej plagi CK3. Więc zaczynajmy! Usiądź, wyluzuj, upewnij się, że masz przy sobie wystarczająco papieru toaletowego i nie zapomnij włączyć subskrypcji. Przygotuj się na największe wyzwanie plagi, jakie ta gra kiedykolwiek widziała. Aby tego dokonać, jest tylko jedno dobre miejsce na start. Naród, który może być uważany za pretendenta do światowej supremacji. Potężni mieszkańcy Zatec. Pewnie wcześniej nie słyszałeś o tym miejscu. Pamiętaj, że tak samo było z miastem, które jest obecnie najsłynniejszym targiem w historii.
冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。
Ale to była dygresja. Oto nasz potężny naród Zatec. Właściwie nazwijmy się. To miejsce jest absolutnie okropne. Jeśli się przyjrzeć, jest tam tylko jeden zamek. Zarabia on 3,5 złota i ma tylko 341 żołnierzy. W tym momencie historii jest to niezagospodarowane, słabo zaludnione, jałowe, zaściankowe pustkowie, które nie przynosi żadnych pieniędzy i jest całkowicie bezużyteczne. Brzmi znajomo? Jednak używając wspomnianej OP strategii, którą przygotowałam w połączeniu z kilkoma nowymi eksploitami, wkrótce powinno stać się najsilniejszym narodem w hierarchii. Ale o tym za chwilę. Pierwszą rzeczą, którą zauważysz, jest to, że jesteśmy hrabstwem w Królestwie Czech, które leży w Świętym Cesarstwie Rzymskim. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest urosnąć tak, aby kontrolować Królestwo Czech. Aby to zrobić, stworzyłam idealną postać. Tyfusową Marię.
Więc nie tylko jest świetna w zarządzaniu, ale ma też...
Get that ass banned.
Ponieważ jesteśmy wasalem wasala w Świętym Cesarstwie Rzymskim, nie mamy zbyt wielu opcji. Wszyscy wokół nas są znacznie więksi, nie mamy za bardzo czym zainwestować w nasze hrabstwo.
You're broke! You're f***ing poor!
Pierwszym krokiem, jaki zamierzam podjąć, jest wybranie perka Golden Obligations, który zasadniczo pozwala mi szantażować kogoś za złoto. Ale najpierw potrzebuję brudu na ludzi. Muszę wiedzieć o wszelkich występkach, które mają miejsce. Przejdę do ludzi, którzy dla mnie pracują, znajdę mojego szpiega i każę mu znaleźć sekrety w stolicy Świętego Cesarstwa Rzymskiego. O proszę! Wykonując swoje obowiązki, mój szpieg odkrył, że książę Ernest potajemnie wziął Oberto na swojego kochanka. Więc teraz wiemy, że Ernest ma, no wiecie, mocne zwieracze, a jego kochanek jest typem faceta, którego pragnie facet. W momencie, gdy facet pragnie innego faceta.
This is exactly what I've been waiting for.
I choć to całkowicie okej w naszych czasach, w 1067 już nie do końca. Zamierzam więc szantażować ich obu. W rezultacie zdobędę na nich haka. Teraz z tym hakiem mogę zażądać od nich zapłaty. Da mi to 50 sztuk złota. Po tym wszystkim zaoszczędziłam 243 sztuki złota. Teraz wykorzystam je do zainwestowania w moje zasoby. Wybrałam sobie Cutting Cornerstones, co pozwoli mi obniżyć koszty budowy, a także ulepszę swoje dwory. Następnie zainwestuję w farmy i pola, aby zwiększyć podatki i wreszcie zamierzam wznieść koszary i wzmocnić tym samym moją armię. Będę więc szantażować kogo się da i wrócę, gdy zdobędę wszystkie budynki.
Several months later.
O, teraz się dowiedzieliśmy, że Ernest cieszy się intymnym towarzystwem innych mężczyzn. Mamy piekielnie dobrego szpiega. Okazuje się, że kolega, o którym wiedzieliśmy, że ma kochanka, również lubi stosunki z innymi facetami. Typ jest wart każdej monety, którą mu płacę. Ale teraz jeszcze bardziej utwierdziłam się w tym, co mówiłam. 55 zł za milczenie? Gość w pojedynkę utrzymuje moją gospodarkę. Gdybym wiedziała, że nasz potężny naród zostanie założony z pieniędzy za występki seksualne, to chyba przemyślałabym nazwę trochę lepiej. Więc udało mi się wymaksować moje budynki. Teraz zamierzam zwiększyć liczbę piechurów, by móc zacząć przejmować coraz większe Czech.
Obszary.
Zdobyłam roszczenia do hrabstwa pode mną. To będzie dość trudne, ponieważ mają aż 911 żołnierzy.
Buzz, we missed the truck! We're not aiming for the truck.
Wypowiem wojnę naszym o nasze roszczenia. Tak jest! Zabezpieczyliśmy kolejny zamek, który da nam dużo więcej złota. Minęło trochę czasu, zdobyłam też roszczenia na Morawach, więc możemy wypowiedzieć im wojnę.
Meanwhile.
A co to jest? Co? Co? Wygląda na to, że możesz po prostu poprosić swojego władcę o przeniesienie tytułu na ciebie, jeśli masz do niego roszczenie. To może być overpowered. Spróbujmy. Udało się! Nigdy wcześniej o tym nie wiedziałam, to jest naprawdę overpowered. Minęło trochę czasu, spróbujmy jeszcze raz z tą petycją. Chwila, chwila, posłuchaj mnie. On mówi nie, posłuchaj mnie, kolego. 30% szansy, spróbujmy. O, mam hrabstwo! Tak jest!
It's Mr. MVP! Simp!
Aż się źle z tym czuję. On dosłownie przed chwilą dał mi dwa zamki, wystarczająco wojska, by go obalić i tyle złota, że aż nie wiem, co z tym teraz zrobić. Wszystko za bycie gorącą.
Damn, girl, what you saying? What you saying, huh?
Skoro mój władca dał mi tytuły, to teraz obrócę się przeciwko niemu. Mogłabym rozpocząć spisek o tron, który jeśli się powiedzie, pozwoli mi być postrzeganą jako prawowita władczyni Czech, a potem mogłabym wytoczyć mu wojnę o tytuł. Nic mnie teraz nie powstrzyma. Ma około 4000 ludzi, ale obecnie toczy wojnę z innymi wasalami, więc zamierzam natychmiast wypowiedzieć mu wojnę, póki jest zajęty.
Easy peasy lemon squeeze.
O nie, nadchodzi czarna śmierć! O mój Boże, w samym środku tej wojny. Niedobrze. Czarna śmierć nadeszła. O matko, spójrzcie na czarną śmierć. I w jej trakcie udało nam się pokonać naszego władcę. Teraz możemy wyegzekwować nasze żądania i pozwolić poddanym zobaczyć nową królową. To jest żałosne. Gdzie są wszyscy? Zaliczyliśmy nasz pierwszy cel i zostaliśmy królową. Jesteśmy w miejscu, w którym zacznie się zabawa. Mamy jednak malutki problem, bo nie kontrolujemy żadnej z ważnych posiadłości w Bohemii, a nawet gdybyśmy kontrolowali, Bohemia nadal jest obecnie czymś w rodzaju zadupia.
What the fuck is this piece of sh?
Równie dobrze mogliby ją nazwać. Zdaję sobie sprawę, że żart nie staje się zabawniejszy, gdy się go powtarza, ale nie staje się też mniej prawdziwy. Okej, więc najpierw muszę skupić się na zdobyciu tych tytułów, a następnie zbudowaniu ich potęgi. A więc po pierwsze zamierzam uściślić swoją władzę, co pozwoli mi odebrać tytuły moim wasalom. Ma trochę ludzi, ale po prostu zawalczymy. Okej, udało się, więc możemy wyegzekwować od niego żądania. Doskonale. Teraz mamy wszystkie te zamki. Świetną kwestią w tym tutaj jest to, że ma kopalnię złota, co oznacza, że kiedy będzie w pełni opodatkowany, będziemy w stanie zarobić tonę złota. Ale nie jest w pełni opodatkowany. Co sprowadza nas do drugiego problemu. Kiedy nadeszła czarna śmierć i przetoczyła się przez całą planetę, nie tylko zabiła wielu ludzi, ale także zniszczyła całą kontrolę i rozwój w każdym gospodarstwie. A kiedy hrabstwo ma niską kontrolę, zarabia mniej pieniędzy. I nawet teraz, gdyby udało mi się przywrócić nadzór do poprzedniego poziomu i odzyskać skromny dochód, to moja modernizacja jest nadal okropna. Co oznacza, że nie mogę odblokowywać lepszych budynków, nie mogę ulepszyć mojej armii, nie mogę stać się w pełni odporna na plagi i nie mogę też podbić swoich sąsiadów. Nasz następny cel jest więc dość prosty. Musimy znaleźć sposób, aby stać się bardziej zaawansowanymi niż wszyscy wokół nas. A mamy przed sobą nie lada zadanie, ponieważ obecnie zarabiamy tylko 6 złota na miesiąc. Jak widać, kontrola wszędzie jest fatalna, a koniunktura dosłownie zerowa. Pierwszym krokiem, który zamierzam podjąć, aby to naprawić, jest przejście na jedną z najbardziej OP religii w całej grze – Lolardię.
Hey yo, what the
Być może nigdy wcześniej o tym nie słyszałeś, ale ma wiele zalet. Po pierwsze, przejście dla katolików jest niezwykle tanie. Po drugie, mają anikonizm. Anajkonizm? Nie wiem. Co drastycznie obniża koszt budowy każdej świątyni i koszt budynków w świątyniach. To będzie bardzo ważne. Poza tym mają perk Lay Clergy, co pozwala mi bezpośrednio kontrolować świątynie, więc mogę na nich zarobić mnóstwo pieniędzy. Pewnie myślisz teraz, w porządku, tanie świątynie, ale jak to pomoże ci podnieść poziom rozwoju, stać się odporną na zarazę i stać się o wiele zamożniejszą od twoich sąsiadów? Cóż, to stanie się jasne za chwilkę. Nie zostaje mi nic innego, jak przyjąć nową wiarę. Pięknie. Teraz widać, że budowa nowej świątyni kosztuje mnie tylko 208 sztuk złota. Nie tylko to, ale budynki w niej są o wiele tańsze. Jedynym problemem, jaki widzę, jest fakt, że czarna plaga może nas odwiedzić kilka razy w ciągu kilku lat, biorąc pod uwagę ustawienia, które mam i fakt, że pojawiła się już raz w ciągu pierwszych 60 lat. Na pewno nic takiego się nie stanie, prawda? Okej, wezmę mojego lekarza i upewnię się, że pracuje nad zaawansowanymi badaniami. Dzięki temu będę miała niewielką szansę co miesiąc na wyprodukowanie artefaktu, który zapewni mi niewrażliwość na choroby. Inną ciekawą rzeczą w Bohemii jest ukształtowanie terenu. W każdym hrabstwie znajduje się co najmniej jeden las. W tych gospodarstwach możemy stawiać leśne budynki, co skraca nam czas budowy i zwiększa nasz dochód. Dodatkowo dzięki zniżkom z anikonizmu możemy taniej ulepszać nasze posiadłości. Więc teraz stakujemy ogromne bonusy. Okej, umarłam i teraz będę grała jako moja córka, Tyfusowa Maria II, która w sumie jest całkiem ładna, jeśli da się przeboleć wszystkie blizny i drewnianą nogę. Czarna śmierć znowu przejmuje świat. Nawet się nie zorientowałam. Nasze dochody są fatalne, ponieważ kontrola po prostu nie istnieje.
One eternity later.
Jakimś cudem wyszliśmy z zarazy cało. Nasze ziemie są w istnym chaosie. Nasz rozwój zresztą podobnie. W rzeczywistości modernizacja na całej planecie nie istnieje. Zamierzam więc złożyć petycję do mojego władcy i poprosić go o wysłanie komorników zwiększających kontrolę nad moim hrabstwem. We wszystkich hrabstwach poziom panowania zmieni się o 10 i zatrudnię seneszala. Minęło trochę czasu i jesteśmy w niezłej sytuacji. Mamy nieco lepszy nadzór nad naszymi ziemiami, wydaje się być okej, ale problem polega na tym, że za każdym razem, gdy przez ziemię przetacza się dżuma, zawsze wracamy do zerowej kontroli i rozwoju. Więc teraz potrzebuję planu, aby uniknąć plagi, która całkowicie zniszczy nasze małe państewko. Przejrzałam i przestudiowałam kod gry, ponieważ w internecie nie ma dosłownie żadnych przydatnych informacji. Nie będę się zagłębiała w szczegóły, ale są trzy ważne kwestie, które trzeba zrozumieć. Po pierwsze, co powoduje wybuch epidemii, po drugie, co ją rozprzestrzenia i po trzecie, jakie to ma skutki. Nie będę się zbytnio rozgadywać, ale powodem, dla którego wszyscy w sieci narzekają na tę mechanikę, jest to, że jej nie rozumieją. Im bardziej jesteś nowoczesny, im więcej masz zamków, im więcej w nich złota, im ładniejszy masz teren, tym bardziej prawdopodobne, że wybuchnie epidemia. I tym bardziej będzie dotkliwa.
W takim wypadku, aby zmniejszyć ryzyko wybuchu epidemii, ważne jest, aby mieć mniej miast i baronii, a więcej świątyń, ponieważ zmniejszają one prawdopodobieństwo wybuchu epidemii. Więc we wszystkich tych pustych miejscach chcemy mieć świątynię. Następnie musimy pogadać o odporności na choroby. Nawet jeśli gdzieś indziej wybuchnie epidemia i w końcu dotrze do nas, to nadal możemy kontrolować wskaźnik infekcji. Dzięki odporności plaga nie wpłynie na kontrolę, dochody czy rozwój. Więc to, co chcemy zrobić, to podnieść odporność na epidemię w hrabstwach do 100. Jeśli spojrzymy na aktualną odporność, to wszędzie mamy 0 lub 9. Budynki takie jak hospicja i klasztory zwiększają odporność, a na czwartym poziomie potrzeba ich około 10 w każdym hrabstwie.
2 plus 2 is 4.
Ciekawe, czy istnieje sposób na tanie stworzenie tych świątyń i wymaksowanie nam ochrony. Bardzo ciekawe. Wtedy, gdy wszyscy inni byliby niszczeni przez zarazę, my moglibyśmy zwiększyć nasze inwestycje zarobkowe oraz te w badania technologiczne i stać się najpotężniejszym królestwem na planecie. Cóż, tak się składa, że wiara Lolardów jest absolutnie broken. W połączeniu z Cutting Cornerstones i skillem architekta, świątynia, która normalnie kosztowałaby 400 zł, kosztuje mnie tylko 208. I nie tylko to, za hospicjum, które zwykle kosztuje 150, zapłacę tylko 70 zł. Więc na razie mój plan jest naprawdę prosty. Wykorzystać It's My Domain, by wyciągać złoto od poddanych, szantażować każdego, na kogo znajdę haki i stale reinwestować moje złoto w budowę całej masy świątyń i budynków przynoszących zysk. Okej, więc zginęliśmy, ale teraz gramy jako król Tyfus Marty, nasz syn. Jest spoko. Zamierzam dalej robić to samo i inwestować w nasze posiadłości. Zarabiamy 17 zł miesięcznie. Aktualnie, aby zarobić jak najwięcej kasy, muszę mieć jak najwięcej miejsc na budynki w każdej posiadłości. Więc jak możemy to zrobić? Cóż, obecnie istnieje exploit i jeśli weźmiesz swoją stolicę i przeniesiesz ją w obrębie tego samego hrabstwa do innych posiadłości, na przykład do tej świątyni, to otrzymasz dodatkowe miejsce na budowę. Gdy znów przeniesiesz stolicę, też otrzymasz dodatkowy slot w każdym kolejnym miejscu. Można to zrobić raz na erę. Teraz, kiedy dodałam te wszystkie dodatkowe miejsca na budowlę, mogę po prostu dalej budować. Nasz nadworny lekarz zaproponował nam układ i za niewielką sumę złota moglibyśmy potencjalnie zdobyć artefakt. O, udało się! Zdobyliśmy leki z receptury tego kolesia.
Hello.
I da nam to plus 15 odporności na zarazę po włożeniu. Teraz zauważcie, że właściciel tej świątyni ma obecnie 225 sztuk złota. I jeśli zbuduje w jego imieniu więcej obiektów, na przykład hospicjum, skryptorium i klasztor, to on zacznie samodzielnie inwestować w ich modernizację. Patrzcie, ja tych ulepszeń nie robiłam, mój wasal zrobił je w moim imieniu. Zatem im bogatszymi ich uczynię, tym bardziej powinni to reinwestować. Jest to świetny sposób na mega szybkie wzmocnienie mojej gospodarki. Tak więc jeśli chodzi o moją czeską kulturę, której ja przewodzę, właśnie zakończyłam badania nad wiatrakami.
Pozwala mi to mieć jedno dodatkowe miejsce na budynek. Teraz za każdym razem, gdy otrzymam dodatkowe miejsce na budynek z technologii, mogę ponownie wykorzystać wspomniane eksploity. Jak tylko przeniosę tutaj swoją stolicę, będziemy mieli kolejne miejsce na budowę i zrobię to dla każdej posiadanej przeze mnie miejscówki. Następną technologią, nad którą będę pracować, są gildie, a robię to dlatego, że daje nam to kolejne miejsce na budynek. To ogromnie pobudzi moją gospodarkę. Zarabiamy około 40 golda na miesiąc, jak widać jest to podobnie do papieża. W porządku gość, tylko dlaczego nie ma na sobie ubrań? No i teraz, gdy gospodarka naprawdę się rozkręca, zamierzam zacząć inwestować w hospicja. Jak widać, rozwój na naszych ziemiach jest w porządku i wynosi 12. Mam więc nadzieję, że teraz, gdy skupiłam się na zwiększaniu odporności, będziemy jedynymi, których nie dotknie czarna śmierć. Ale numer właśnie wyłudziłam od moich wasali 1100 golda. Świńska ospa! Co tu się dzieje? Wiecie, zaszczepiłam Martiego na ospę, ale może nadal być podatny na świnkę. Jeśli spojrzymy na naszą odporność w tym hrabstwie, to wynosi ona tylko 44, co najwyraźniej nie wystarcza, aby powstrzymać świńską ospę. Zarabiam już 87 zł miesięcznie. Odporność na zarazę w niektórych miejscach sięga 80, w innych 90. Czekam tylko, aż następna czarna śmierć ogarnie świat.
So much later that the old narrator got tired of waiting.
Właśnie zakończyliśmy tworzenie gildii. Patrzcie tylko, ile mamy miejsc na budynki. Okej, kolejna dżuma w drodze. No nie, zaczyna się na moich ziemiach! Dobra, nakażę mojemu nadwornemu lekarzowi zwalczanie zarazy. I teraz możecie zobaczyć, że każde miejsce, które kontroluję, ma wskaźnik na 100. Chociaż teoretycznie czarna śmierć rozprzestrzeniła się w moim państwie, prawie nie ma infekcji. Zatem nikt w moim królestwie, z wyjątkiem garstki osób w tym miejscu, nie zaraża się dżumą. Za to na świecie będą to łapać jak szaleni. Spójrzmy na moje posiadłości. Nikt nie jest zarażony, nikt nie umiera. O Chryste, modernizacja świata całkowicie zahamowała. Nawet kontrola, patrzcie, jesteśmy jedynym miejscem w okolicy, które mają na full. Zatem czarna śmierć już prawie zniknęła. Zginęło ponad 7000 osób, czyli około 16% populacji. Myślę, że Paradox może w ten sposób załatwiać problemy z optymalizacją. Dobra, teraz dżuma zaczyna się tutaj, w Afryce, co właściwie powinno się zająć wszystkimi innymi imponującymi państwami i pozostawić właściwie tylko nas. O tak! Patrzcie na to! Wszędzie jest czerwono. Z wyjątkiem naszej uroczej Bohemy. Teraz będę chciała zmienić moją kulturę, aby była też mniej podatna na choroby. Ale żeby to zrobić, potrzeba mnóstwo prestiżu, a ja go tak naprawdę nie mam. Zrobię więc taki Mały trik, w którym będę brała ślub i rozwodziła się z kimś, kto daje mi prestiż. Więc znalazłam tę tutaj kobietę i zamierzam się z nią ożenić, a to da mi 400 prestiżu. Jedyne co muszę, to się z nią rozwieść, co będzie mnie kosztować 100 punktów piety, ale nadal mogę zatrzymać zdobyty prestiż. Zamierzam to robić, dopóki nie skończy mi się piety. Okej, rozwiodłam się z nią parę razy i stworzyłam nową kulturę, którą mogę przyjąć. Zamiast być Czechem, wybiorę kulturę, w której mamy rytuały wodne i strażników zamków, co sprawi, że każdy, kto się nawróci, będzie mniej narażony na zarażenie się. Chcę też architektów ogrodów, bo pozwolą mi jeszcze mocniej rozpędzić mój rozwój. Jak każdy prawilny Polak, nazwę ją Narodowy Fundusz Zdrowia. Zatem dżuma znów zawitała i sytuacja u naszego władcy wygląda nieco niekorzystnie. W związku z tym stworzymy frakcję niepodległościową. O, jest tu kilku dobrych katolików, którzy chcą uwolnić się od cesarza. Wiecie co? Może dołączę. Mam tyle złota, a cesarz jest w takiej rozsypce. Czemu nie? Więc zwołamy i wyślemy naszą armię. A, złapałam dżumę! Nie, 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 nie! Byłam odporna, a potem wlazłam w bitwę tam, gdzie to nie działa. Dlaczego to zrobiłam? Za późno na ostrożność, ratunku! Żyję do kolejnego dnia, dobrze! Nadal mam dżumę dymeniczną, ale chyba wszystko jest okej. Żądanie niepodległościowe przyjęte. Jestem zmuszony zaakceptować twoją prośbę, Dżuma, wbrew wszystkiemu. Chwała Jezusowi za cud. Jestem odporna na zarazę! Ha! To jest po prostu niesamowite. Jesteśmy całkowicie niewrażliwi na choroby. Nasze miejscowości też są w 100% odporne. Zarabiamy 150 zł miesięcznie i jesteśmy niepodlegli. Nie ma już dosłownie nic, co mogłoby nas zatrzymać. Żartujecie. W imię Boga przyniosę poddanym prawdziwą wiarę i uwolnię ich od waszego bluźnierstwa. Okej, ile was?
What the hell?
60 tysięcy! Okej, spróbuję maksymalnie powiększyć armię, a potem użyję całego mojego golda, żeby zatrudnić najemników i zakony i mam nadzieję, że uda mi się pokonać papieża. Pojawiła się gorączka Martiego? Co? Szczerze, nikt w mojej domenie nie jest zarażony, oprócz mnie.
Help me!
Matko Bosko, uciekają jak tchórze. Ja po prostu wycieram nimi podłogę. Chyba uda mi się wygrać z 80 tysięcy żołnierzy. A więc zdobyliśmy 100% war score i zwyciężyliśmy. Teraz po prostu wyegzekwuję moje żądania. Nie sądzę, że mogłabym coś tu dodać. Mamy najbardziej produktywny kawałek świata, całkowicie odporny na zarazy, z wyjątkiem gorączki Martiego. W większości odporny. Najbardziej rozwinięta i zmodernizowana kultura na całej planecie. Nasze armie są o niebo silniejsze. Biorąc to pod uwagę, myślę, że ukończyliśmy to wyzwanie. I kto by się spodziewał, że nasz mokry rynek oparty na szantażu i dewiacjach seksualnych tych żyjących w 1066 stanie się najbogatszym i najpotężniejszym narodem na świecie. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Koniecznie polub i zasubskrybuj. Dobrego dnia, wieczoru lub dobrej nocy.